Pamiętam doskonale moment, gdy zobaczyłem po raz pierwszy renderowane scenki z Resident Evil trzy. Jako dzieciak okropnie się ich bałem, gdyż tworzyły najgorsze moje koszmary. Chociaż mocno się postarzały od tamtego czasu i ewidentnie to widać na przykład w przypadku Resident Evil dwa, to wciąż mają swój specyficzny, mroczny klimat wyróżniający serię na tle podobnych straszaków. Zanim Anderson złapał się za tworzenie filmów i przed premierą animacji Resident Evil Degeneracja wyszedł bardzo ciekawy projekt BIOHAZARD cztery D EXECUTER, któremu warto poświęcić te dwadzieścia minut nawet dziś. I teraz tak, rezydenci, jeśli nie oglądaliście filmu, zachęcamy, abyście wpierw to zrobili. Jest dostępny za darmola na YouTube, więc ostrzegamy teraz, że jeśli obawiacie się spoilerów, to lepiej, abyście tak zrobili i wtedy wrócili tutaj. My tymczasem zaczynamy. Fabułę streścimy wam najbardziej jak to możliwe, ale wciąż zachęcamy do obejrzenia. Film skupia się na pięcioosobowym oddziale U B C S, którzy otrzymali zadanie ewakuowania z zarażonego miasta doktor Cameron, kobiety naukowca korporacji Umbrella, która prowadziła badania nad kolejnym z wirusów. Po przybyciu oddziału do jednego z magazynów żywności, gdzie lokalizację naukowca wskazuje nadajnik przyczepiony do jej dowodu osobistego, natknęli się na humanoidalnego potwora, który zabija jednego z członków zespołu. Po krótkim ostrzale rozrywają potwora na kawałki za pomocą granatnika, a sygnał nadajnika zaczyna się poruszać. Tymczasem karaluch pożywia się martwym potworem i zostaje zainfekowany wirusem, który najprawdopodobniej daje możliwość pierwotnemu nosicielowi przenosić swą osobowość z jednego ciała do drugiego. Macie skojarzenia z filmem Coś?
What do we do?
Why don't we just wait here for a little while?
Dzięki czemu monstrum infekuje szczura, aby później jako wrona podążać dalej za członkami U B C S.
Wszystko na to wskazuje, że kobieta znajduje się gdzieś w kanałach miasta. Po dotarciu na miejsce dowódca oddziału Klaus wydaje rozkaz Edowi, aby ten strzegł włazu. Wraz z Normanem i Rogerem eksplorują ścieki i wysadzają jedną ze ścian, tam gdzie sygnał z nadajnika jest najmocniejszy. Pomieszczenie skrywa sprzęt naukowca, a Klaus zostaje zaatakowany przez psa, jednak nie stanowi on dla niego żadnego zagrożenia. Okazuje się, że nadajnik został przymocowany do obroży psa, a Cameron nigdzie nie ma. Pomimo tego Roger twierdzi, że wykonali zadanie, gdyż dotarli do bazy danych kobiety na temat wirusa oraz jest przekonany, że monstrum, które uśmiercili w magazynie, to zainfekowana przypadkowo pani doktor. Klaus nie może pogodzić się z tym, że został zmanipulowany i wykorzystany. Po krótkiej szarpaninie z Rogerem pada on na zwłoki psa, a krew zwierzęcia dostaje się do jego ust. Na ulicy Ed bezskutecznie opróżnia karabin szturmowy w powietrze, gdy zarażona wrona rani go, a Klaus i Norman biegną, by zbadać sprawę. Podczas wchodzenia na drabinę Norman zostaje zabity i rozerwany na pół. Potwór wszedł w ciało Eda i zaczął mutować. Klaus ucieka kanałami przed potworem, lecz kiedy wydostaje się na zewnątrz, zostaje raniony przez monstrum w nogę. W ostatniej chwili pokazuje się Roger, który najeżdża autem mutanta. Klaus dzięki zamontowanemu karabinowi maszynowemu otwiera ogień, wykańczając zmutowanego Eda. Klaus traci przytomność, lecz budzi się na przednim siedzeniu auta. Dziękuje Rogerowi za uratowanie życia i pyta o naturę wirusa. Łączy się on z genami jednego stworzenia z drugim i regeneruje ciało zainfekowanej osoby za pomocą nowego gospodarza. Klaus zostaje następnie przebity przez macki, gdy Roger zaczyna przekształcać się w Cameron. Wyjaśnia, że obserwowała zespół pomimo wysadzenia jej formy w magazynie, gdyż jej pies został również zainfekowany wirusem zawierającym jej geny, co pozwoliło przejąć jej kontrolę nad ciałem psa i przekazać wirusa Rogerowi po przypadkowym spożyciu krwi. Stwierdza, że będzie kontynuować badania, aby powrócić do ludzkiej postaci, a następnie oświadcza, że nie przekaże swoich wyników badań korporacji Parasol.
Koncepcja BIOHAZARD cztery D Executor została pierwotnie stworzona przez anime reżysera, który zaproponował Capcom projekt filmu.
安弘今川。
Z racji tego, że film wydawał się interesujący, dostał on zielone światło. Pierwotnie nosił nazwę BIOHAZARD cztery D Horror, lecz z czasem został zmieniony. Projekt został po raz pierwszy ogłoszony publiczności pod koniec października dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. We wczesnych etapach produkcji Imagawa był odpowiedzialny za planowanie i scenariusz, współpracując przy filmie z jednym z najlepszych gości od efektów specjalnych na świecie.
シンジ・樋口。
Ostateczny scenariusz napisał pod nadzorem jednego z oddziałów firmy Capcom Flagship.
大輔岡本。
Renderowanie C G I było obsługiwane przez firmę Visual Science Laboratory, a projekt stworzony przez artystę trzy D, którego obszerne portfolio można znaleźć w internecie.
豪太七海。
Ze względu na przedstawioną silną przemoc powstały krótsze wersje dwudziestominutowego filmu, z którego wycięto pewne sceny. Film został wyprodukowany z budżetem stu pięćdziesięciu milionów jenów, co daje nam na polskie złote w zaokrągleniu około pięć milionów. Pierwszy pokaz filmów nastąpił na Międzynarodowym Festiwalu Filmów Fantastycznych w Tokio dwudziestego siódmego października dwutysięcznego roku. Film jest pokazywany w kinach dla dużej widowni po dzień dziś, w parkach tematycznych oraz, co ciekawe, w pojedynczych kabinach dla niewielkiej liczby widzów, między innymi w Osace. Aby uzyskać bardziej wciągającą prezentację, dystrybutor Digital Amuse zaprojektował specjalne cylindryczne fotele, które mogą potrząsać widzami i wydmuchiwać powietrze na szyję. Jak widzicie, seria Resident Evil skrywa sporo smaczków i tajemnic. Założę się, że o owym filmie wiedzieli jedynie weterani Rezydencji Zła. Świetne w tym wszystkim jest to, że po tylu latach można poczuć się jak poszukiwacz skarbów i polować na tego typu perełki. A może wy znacie równie ciekawe, lecz mało popularne tematy odnośnie Rezydenta lub mieliście możliwość obejrzeć wspomniany film na własne oczy w jednym z takich kin lub specjalnych kabin. Napiszcie śmiało w komentarzach, walnijcie łapę, a wszystkie ciekawe informacje na temat BIOHAZARD cztery D Executor znajdziecie w opisie tego materiału. Dzięki wielkie i do usłyszenia, rezydenciaki. Hej!